Witam w Sweet Decor T V, nazywam się Wiesław Kucia. Od sześciu lat jestem technologiem firmy Modekor. Mam nadzieję, że wprowadzę Państwa w świat sugarcraftingu i nie tylko. W dzisiejszym odcinku chciałbym zaprezentować, jak robić zdjęcia na czekoladzie. Zapewne pamiętacie, jak Maciek pokazywał, charakteryzował drukarkę spożywczą, natomiast dzisiaj pokażę, jak to wszystko wykonywać w praktyce. Na tak przygotowany obrazek wylewamy non-temp, biały non-temp, pamiętajcie, również dostępny jest na sweet decor kropka p l. Pamiętajcie, aby czekoladę wylać na odpowiednią stronę. Grubość czekolady zależy od Was. Im więcej czekolady, tym torcik może być trudniejszy do pokrojenia. Następnie delikatnie zdejmujemy sobie obrazek. Moi drodzy, nie trzeba wkładać do lodówki. Jeżeli jest CHOCO TRANSFER dobrze wysuszony, wystarczy piętnaście minut. Po piętnastu minutach folia sama zacznie się odklejać od obrazka. Moi drodzy, jak już zaczęliśmy pracę z czekoladą, zaprezentuję, jak posługiwać się strukturami dostępnymi na sweet decor kropka p l. Zobaczcie, te folie można używać kilkukrotnie. One są dosyć te, z takiego sztywnego materiału. Można wylać jeden kolor czekolady bądź dwa kolory czekolady. Zależy od Was. Ja zademonstruję dwukolorową opcję, tak żebyście mieli dekoracje urozmaicone. Na górę struktury wyleję białą czekoladę. Przesmaruję nożykiem i ściągnę nadmiar białej czekolady. Na tak przygotowaną strukturę wylewamy ciemną czekoladę i w ten sposób mamy dwukolorową strukturę. Tak przygotowaną strukturę dzielimy przy użyciu rozsuwanego radełka.
Tak przygotowaną dekorację wkładamy na pięć minut do lodówki, temperatura sześć stopni Celsjusza, aby nabrały połysku. Drodzy Państwo, widzę, że już czekolada zastygła, folię możemy ściągnąć, także proszę zerknąć, w jaki prosty sposób ściągamy folię. Zdjęcie zostaje na czekoladzie. Taką dekorację czekoladową możemy położyć na każdego rodzaju tort, czy to będzie śmietanowy, czekoladowy, czy z masy cukrowej. Moi drodzy, jeżeli chcecie przykleić taką dekorację na tort, można zrobić to za pomocą żelu, białej czekolady, bądź też innych klejów spożywczych. Pamiętacie w ostatnim filmie Łukasza, jak kolega robił dekorację na folii transferowej, dostępne również na sweet decor kropka p l. Folię mamy trzydzieści na czterdzieści, możecie kroić na wszelkiego rodzaju kształty. W tym przypadku przygotowaliśmy pasek, z którego zrobimy serpentynkę. Zobaczcie, jakie to proste. Tak przygotowaną dekorację zostawiamy do zastygnięcia. Następnie wsadzamy do lodówki na pięć minut w temperaturze sześciu stopni Celsjusza, aby nabrała twardości, dostała obkurczu i połysku. Teraz zademonstruję, jak w prosty sposób zrobić dekorację trzy D. Wystarczy odczekać minutkę, tak aby czekolada nabrała plastyczności i przy użyciu metalowego wykrojnika wykroić kształty odpowiednie do Waszej dekoracji. Tak przygotowaną dekorację zwijamy i wkładamy do lodówki.
Pamiętajcie, że non-temp można wykorzystać ponownie, także jeżeli zostaną Wam pewne jakieś takie wiórki, skrawki, nie przejmujcie się tym, wrzućcie do ciemnej czekolady, na pewno wykorzystacie ponownie. Dzięki za uwagę i zapraszamy na stronę sweet decor kropka p l oraz do polubienia nas na Facebooku. W tym odcinku wykorzystaliśmy następujące produkty.